Cześć moi drodzy, witam was serdecznie na kanale Obstawiamy Info. Jeżeli jesteście tutaj nowi, zachęcam do subskrypcji kanału, do zostawienia łapy w górę pod tym filmem. Dziękuję bardzo. W końcu można zrobić typy ankietowe. Jest na tyle meczów, że mogliśmy strzelić sobie ankietę. O co w tym chodzi? Pięć typów, pięć typów z ankiety, która była na naszej grupie. Oczywiście wszystkich do grupy zapraszam. Link w opisie pod tym filmem. Ja z tego wybieram, tak naprawdę z waszych typów, z waszych głosów wybieram sobie dwa typy. Dwa typy, moi drodzy, i, i z tego sobie robię kupon. Dodatkowo oczywiście będzie konkurs, ale na sam początek przypomnę o promocji, bo można sobie zagrać pierwszy kupon za sto siedemdziesiąt sześć złotych i czternaście groszy w eWinnerze. Jeżeli nie wejdzie, wróci do Was sto pięćdziesiąt pięć złotych, które od razu można wypłacić, nie trzeba nic obracać. O co w tym chodzi? Wystarczy, że założycie konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, użyjecie kodu promocyjnego sto pięćdziesiąt pięć V I P, tak jak widzicie teraz na grafice i gotowe. Można grać pierwszy kupon maksymalnie w tej promocji za sto siedemdziesiąt sześć złotych i czternaście groszy, tak jak na tym filmie, obojętnie ile typów, obojętnie jakie zdarzenia i tak jak mówiłem, jeżeli kupon nie wejdzie, wróci do Was sto pięćdziesiąt pięć złotych, które bez obrotów można od razu wypłacić, także pod weekend, jak znalazł, korzystamy. Link w opisie pod tym filmem, także w pierwszym komentarzu, przepraszam, w pierwszym komentarzu pod tym filmem osoby zainteresowane zapraszam do skorzystania. Lecimy! Zanim przejdziemy do typów, szybko konkurs, co trzeba zrobić, żeby zgarnąć pięć dych. Subskrybować kanał, zostawić łapę w górę pod tym filmem i w komentarzu typujecie dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w sobotnim meczu pomiędzy Atletico Madryt a Valladolid. Dodatkowo jak zawsze dopisujecie swój login gracza z Winera, czyli standardowe zasady, typujemy do dwudziestej drugiej zero zero, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez loginu gracza na Winner nie biorą udziału w zabawie. No a teraz przechodzimy, przechodzimy już do typów i zaczynamy od tego, który w ankiecie zdobył no, najmniej głosów, czyli Watford, Leicester, Premier League oczywiście, tutaj over rzutów rożnych, powyżej dziewięciu i pół rogali, po kursie mniej więcej jeden siedemdziesiąt jeden i tak jak lubię grać sobie rzuty rożne, tak akurat ten over do końca mnie nie przekonuje. To jest pojedynek trzeciego Leicester z, z siedemnastym Watfordem i oczywiście Watford tutaj walczy o życie, bo jest yy, z Bournemouth po, po dwadzieścia siedem punktów mają, a Bournemouth to pierwszy zespół, który jest w strefie spadkowej, więc tutaj trzeba mocno, mocno uciekać. I Watford gra u siebie, ale jeżeli chodzi o mecze liniowe Watfordu, szesnaście, osiem ich rogali, osiem, trzy rogale, osiem, pięć rogali, pięć, dwa rogale, osiem, cztery rogale to ostatnich pięć meczów, czyli tych rogali prócz jednego meczu wcale tak za dużo nie było. Jeżeli chodzi o meczówki Leicester, no to dziewięć rożnych w meczu, dziewięć ich, siedem w meczu, cztery ich, trzynaście w meczu, siedem ich, dziesięć w meczu, trzy rogale ich, siedem w meczu, zero rożnych Leicester. Oczywiście ta linia może tutaj paść, bo założenie chyba jest takie, że, że Watford rzuci się do ataku, a też Leicester musi tutaj walczyć o utrzymanie trzeciej, trzeciej lokaty, może o powalczenie o drugie miejsce, chociaż tam siedem punktów straty do Manchesteru City. W każdym razie to jest pierwsza propozycja, powyżej dziewięciu i pół rzutów rożnych w całym meczu po kursie jeden siedemdziesiąt jeden. Oczywiście od razu zachęcam do dyskusji w komentarzach, co wy o tym myślicie.
Na końcu powiem wam, co ja wybieram, pokażę wam swój kupon. Przechodzimy do drugiego zdarzenia, czyli Fortuna Düsseldorf, e, Augsburg, both team to score, czyli obie drużyny strzelą gola po kursie jeden sześćdziesiąt pięć, czy oczywiście Bundesliga. No i tutaj mamy pojedynek też w dolnej części tabeli. Düsseldorf aktualnie szesnaste miejsce. Oni ostatnio grają fajnie, bo przegrali oczywiście z... Najpierw tak, zremisowali z Hoffenheim dwa do dwóch na własnym boisku, bardzo fajnie zagrali. Przegrali jeden do zera z Borussią Dortmund, ale tam bardzo długo utrzymywało się zero do zera i Haaland ustalił w doliczonym czasie gry wynik spotkania. I w poprzedniej kolejce wywalczyli na wyjeździe remis z Lipskiem dwa do dwóch. To bardzo ważne punkty dla tego zespołu. Jeżeli chodzi o Augsburg, dwa oczka wyżej, trzydzieści pięć punktów, czyli sześć punktów więcej niż, niż Fortuna Düsseldorf i też tutaj jeszcze do końca bezpieczni, spokojni nie, nie mogą być. Też te punkty tutaj naprawdę są ważne dla obu drużyn. Więc stąd ten both team to score, że tutaj nie będzie murowania, bo nie ma murować czego tak naprawdę. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Fortuny, to, to wszystko powiedziałem co i jak. Jeżeli chodzi o ostatnie mecze Augsburga, to przegrana trzy do jednego z Hoffenheim, wygrana na wyjeździe jeden do zera z Mainz, jeden do jednego z Kolonią, dwa do zera przegrana z Hertą. Gdzieś tam te bramki padają, ale, ale czy ten both team to score jest taki dobry, to sami musicie ocenić. W ostatnich pięciu meczach trzy razy both team to score kryty. No zobaczymy, nie wiem, czy jeden sześćdziesiąt pięć jest tego warte, zostawiam to w waszej ocenie. Przechodzimy dalej, zostajemy w Bundeslidze, wygrana Hoffenheim z Union Berlin. No i tutaj faktycznie to mi się podoba, bo Hoffenheim aktualnie siódme miejsce, czterdzieści sześć oczek, czyli tyle samo co szósty Wolfsburg. Siódme miejsce daje kwalifikacje do Ligi Europy, a szóste miejsce już daje fazę, fazę grupową Ligi Europy, więc zdecydowanie warto tutaj o to powalczyć. Tyle samo oczek, czyli tutaj no trzy punkty wydają się być obowiązkiem. Mecz z Union Berlin, które tak naprawdę no ma dwunaste miejsce, raczej, raczej spokojna strefa, tutaj spadek im nie, nie grozi. Dwa ostatnie mecze to wygrany z Kolonią i z Paderborn, czyli też no nie najmocniejsi rywale. Jeżeli chodzi o Hoffenheim, to w poprzedniej kolejce trzy do jednego huknęli Augsburg. I, I faktycznie ta gra wyglądała bardzo dobrze. Tutaj na zwycięstwo jest mniej więcej kurs jeden sześćdziesiąt i to jest propozycja e, trzecia od dołu. Zostały nam dwie ostatnie, czyli Lipsk, B V B, no hit, hit tej kolejki Bundesligi, pojedynek między drugim Dortmundem a trzecim Lipskiem. I tutaj mamy both team to score, czyli obie drużyny strzelą gola, oczywiście po kursie mniej więcej jeden czterdzieści siedem, niski kurs, ale jak wiadomo, wszyscy wiemy, ofensywne drużyny. Dortmund osiemdziesiąt dwa gole w trzydziestu dwóch meczach, Lipsk siedemdziesiąt dziewięć goli w, w trzydziestu dwóch meczach, no niesamowite, niesamowite liczby tu kręcone. No i to jest pojedynek chyba o wicemistrzostwo. Ta drużyna, która tutaj wygra, to, to raczej to wicemistrzostwo zgarnia, na pewno bardzo się do tego przybliży. I, i dla mnie tutaj nawet lekkim faworytem chyba jest Lipsk. Jeżeli chodzi o ostatnich pięć meczów, cztery razy kryty, kryty both team to score i te bramki naprawdę padają. Oczywiście Dortmund w poprzedniej kolejce przegrało dwa do zera z Mainz, nie strzelili gola, chociaż no mieli bardzo dużo, bardzo dużo okazji. Tutaj propozycja na both team to score i to jest druga, najlepsza propozycja w tej ankiecie, druga, która zebrała po prostu największą ilość głosów. A największą ilość głosów zebrało zwycięstwo Atletico Madryt, które w poprzedniej kolejce rozgromiło Osasunę na wyjeździe pięć do zera i gra wyglądała wybitnie. To trzeba powiedzieć, grają z piętnastym Valladolid i jeżeli tutaj chcą walczyć jeszcze o, o, o Trzecie miejsce, bo, bo gdzieś tam no oczywiście Barcelona i Real to już są daleko, daleko, ale trzecie miejsce w zasięgu, czy dwa punkty straty do Sewilli. Zawsze fajnie być na podium na zakończenie sezonu i oczywiście trzeba też uciekać przed piątym Getafe, przed szóstym Realem Sociedad, bo, bo to są tylko dwa punkty straty, a wiadomo, miejsca od jeden do czterech, runda grupowa Ligi Mistrzów, trochę niżej, to już jest Liga Europy, więc tutaj jest o co, o, o co walczyć i, i na własnym stadionie no powinni to ugrać. Pokazali, że są w dobrej formie w poprzedniej kolejce z Osasuną, wygrywając pięć do zera, naprawdę dobrze grając i tutaj po prostu proponujemy, no wszyscy proponujemy, proponujecie zwycięstwo Atletico i mój kupon, moi drodzy, wygląda tak. Wybieram dwa zwycięstwa, czyli zwycięstwo Hoffenheim po kursie jeden sześćdziesiąt. No wydaje mi się, że, że no i zwycięstwo Atletico, bo to są dwa mecze, w których naprawdę faworyci muszą walczyć o trzy punkty, grają u siebie, więc teoretycznie, mimo że bez kibiców, no to zawsze gdzieś tam w głowie jest, że gra, gramy u siebie. No i tutaj macie stawkę pod promocję sto siedemdziesiąt sześć czternaście do zgarnięcia trzysta czterdzieści siedem złotych, jeżeli ten kupon nie wejdzie. Nowi gracze, którzy założą konto z linku, który jest w pierwszym komentarzu pod tym filmem, otrzymają sto pięćdziesiąt pięć złotych zwrotu, które od razu można wypłacić. Różnica to jest oczywiście podatek, trzeba o tym pamiętać. No i zobaczymy, jak pójdą ankietowe po, po takiej długiej przerwie. Tu zdarzało się, że pięć typów na ankiecie siadało i, i to kilka razy, nie tylko raz. Ale myślę, że większość tutaj widzów, którzy, którzy ankietowe oglądali, to pamiętają. Długie ten filmy, długi ten film, zawsze ankietowe są dłuższe, więc musicie to wybaczyć. Na sam koniec, bo to już tyle, wszystko powiedziałem, co trzeba. Na sam koniec zapraszam do subskrypcji, zapraszam do grup, linki w opisie pod tym filmem. Trzymamy, trzymamy kciuki za kupon, oczywiście zachęcam do brania udziału w konkursie pięć dych trafi do kogoś z Was. Dobrego dnia, trzymajcie się zielonych kuponów. Na razie.